Rok temu tutaj koncelebrowaliśmy przy tym ołtarzu, w tym miejscu, w tej bazylice <clears throat> mszę świętą z okazji święceń kapłańskich. W drodze do świątyni dowiedzieliśmy się o katastrofie, która wstrząsnęła nami do głębi serca, porównywalnej z zamachem na Jana Pawła II, jeżeli chodzi o przeżycia osobiste, moje przeżycia. Byłem wtedy w Rzymie, tu w drodze, <clears throat> albo tuż przed wyruszeniem z Kurii doszła już pewna wiadomość o katastrofie samolotu państwowego, na którego pokładzie znajdował się prezydent Rzeczpospolitej wraz z żoną, a także wybitni przedstawiciele życia publicznego i państwowego oraz życia kulturalnego i życia kościelnego, religijnego w Polsce. Gdy usiadłem na zydelku przeznaczonym dla koncelebransa, błyskawicznie przeszła mnie myśl o Gibraltarze w czasie wojny, premier rządu na emigracji i naczelny wódz Wojska Polskiego. Przyszło mi na myśl, że prezydent Rzeczpospolitej jest głową państwa, jednego z główniejszych państw w NATO i jednego z główniejszych państw Unii Europejskiej. A więc należałaby się jakaś szczególna ochrona i szczególny sposób zbadania katastrofy. Przyszły też jeszcze inne myśli co do przyszłości Polski. Dzisiaj, w rocznicę śmierci, módlimy się za tych naszych braci, za te nasze siostry. Wysłuchaj nasze błagania, które zanosimy za Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej oraz pozostałych 95 ofiar katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem, którzy w przerwanym locie zginęli dnia 10 kwietnia 2010 roku w drodze do Katynia na obchody 70. rocznicy mordu katyńskiego.
I pobłogosław, Panie, tę tablicę upamiętniającą tragiczne wydarzenie i spraw, niech ofiara ich życia tak nagle przerwanego, złączona z błogosławioną męką Twojego Syna, ujedna nam życie w prawdziwej wolności. A ich postawa pobudza nas i wszystkie pokolenia Polaków do umiłowania Ojczyzny i gotowości poświęcenia nawet za cenę życia. Za przyczyną Maryi, Królowej Polski, naszej patronki i świętej, udziel pomocy nam wszystkim i zachowaj od wszystkich wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku istna niechaj świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku istna niechaj świeci.
Wyszłam tylko na moment, bo taki był ten quiz taki, tak? Quiz był i potem wyszłam jeszcze.
700 Później zadzwonię, tak? Bo teraz nie mogę, cześć.
Szanowni Państwo, gromadzimy się dzisiaj 10 kwietnia w rocznicę tragedii pod Smoleńskiem. Zobowiązani jesteśmy też tych wszystkich oficerów Wojska Polskiego, elity naszego społeczeństwa, która została wymordowana w 1940 roku przez siepaczy sowieckich. Prawda o Katyniu, o zbrodni katyńskiej była kilkadziesiąt lat ukrywana. Dzisiaj również są szerokie środowiska, zarówno w Rosji, jak i w innych częściach świata, którzy uważają, że Katynia nie było. To, co się stało wczorajszej nocy, świadczy dobitnie, że Rosja putinowska nie chce się przyznać do zbrodni katyńskiej. Uważamy, że skandal, który wokół tej tragedii funkcjonuje, jest godny potępienia. Dzisiaj gromadzimy się również, aby oddać hołd tym 96 ofiarom, które zginęły pod Smoleńskiem. Młodzież odczyta teraz listę wszystkich osób, które 10 kwietnia w 2010 roku zginęły w katastrofie smoleńskiej.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Proszę o składanie kwiatów i zniczy.